Zadanko siódme mogło Cię pewnie troszkę przerazić na początku ze względu na ilość tych xów tutaj, ale spokojnie, spokojnie poradzimy sobie z nim. Dla każdej liczby rzeczywistej x różnej od minus trzy i minus dwa wartość wyrażenia właśnie takiego jest równa wartości wyrażenia, no i którego. To podali Ci tylko dlatego, że w mianowniku są xy, no i musieli wtedy określić dziedzinę, tak? Gdyby oni nie określili, to Ty byś musiał to zrobić, więc dobrze, że to zrobili. No dobra, no to jak sobie z tym poradzić? Tu jest mnożenie, więc najprawdopodobniej coś będziemy skracać. Tylko jak? No, żeby skracać, to musiałyby być te same rzeczy u góry i na dole. I teraz jak masz takie rzeczy właśnie trudne, to się najpierw przyjrzyj, co tam się kryje. Bo często się będą kryły jakieś wzory skróconego mnożenia albo e, będzie można coś wyjąć przed nawias i tak dalej. I teraz jak tutaj widzę x plus trzy, to patrzę sobie na dół, ten albo ten dół, tak? Bo skracać można zawsze górę z dołem. E, albo tutaj sobie szukam czegoś podobnego. Zwracam uwagę na to, że tu jest dwa x plus sześć, czyli mogłabym tu wyjąć sobie przed nawias dwójkę i wtedy rzeczywiście zostanie mi x plus trzy, czyli dokładnie to samo. I o to nam chodzi, czyli będzie skracanie na skos. Później się przyjrzymy tutaj, co tu jest. No, to przypomina wzór skróconego mnożenia. Wiem, że możesz od razu tego nie widzieć, ale jeżeli sobie zrobisz trochę tych zadań ze wzorami skróconego mnożenia, to będziesz to widział. Spokojnie. Natomiast tutaj, no, moglibyśmy wyjąć x, x przed nawias, tak? Bo on się powtarza. No dobra, no to tak zróbmy. Czyli mamy tak, x plus trzy na dole mamy wzór skróconego mnożenia. No i jak on będzie wyglądał? Jest, są same plusy, więc to będzie ten wzór a plus b do drugiej, czyli a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Musimy odgadnąć, jakie jest a i jakie jest b. No jeżeli mam na początku x kwadrat, no to moim a będzie po prostu x, tak? Czyli to, co jest tu, tylko bez kwadratu, czyli x. No to skoro a będzie x, <laughs> to jakie będzie b? No b jest na końcu. Tu jest ta czwórka, czyli b kwadrat to jest cztery, no więc b to będzie dwa, tak? Bo czwórka już jest podniesiona, w sensie ona jest wynikiem e, dwa do drugiej, tak? Czyli robiąc drugą stronę, jak chcemy mieć samo b, to musimy to sobie spierwiastkować. No dobra. No i patrzymy, czy nam się środek zgadza. Czy to jest dwa razy x i razy dwa.
dwa razy x i razy dwa. No i się zgadza, bo to jest cztery x i rzeczywiście jest taki środek. Więc możemy zwinąć sobie wzór i zapisać go w takiej postaci a, czyli x, plus b, czyli dwa, do drugiej. Bo jak go rozpiszę, możesz sobie zawsze później to jeszcze sprawdzić, jak to rozpiszę, to rzeczywiście wrócę do tego, co było tu. No dobra, no to ja to tak wpisuję. X plus dwa do drugiej razy. Tu u góry mówiłam, że wyjmę x przed nawias, czyli jak z pierwszego wyjmuję x, to to jest x razy x, czyli zostanie mi tylko jeden już x do pierwszej potęgi. Dodać, to jak stąd wyjmę dwójkę, yy, x, przepraszam, to zostanie dwójka, tak? Czyli będzie plus dwa. Ok. No a na dole, tak jak mówiłam, wyjmiemy sobie dwa przed nawias i mamy x plus trzy. Mm, dobra. To w takim razie skraca mi się x plus trzy, x plus trzy, cały nawias. Nie mogłabym skrócić sobie na przykład tylko x albo tylko trójki, bo tu jest dodawanie, czyli traktuję to jako taką całość, tak? A przez to, że mam tutaj razy, to skrócić właśnie mogę, tak? Po to wyjmowałam to przed nawias, żeby móc skracać. Tutaj zauważ, też są takie same nawiasy, czyli też będę mogła skrócić. To na dole to nie jest nic innego, jak po prostu taki zapis x plus dwa i x plus dwa, tak? Tylko zapisane z potęgą, czyli skróci mi się, ale tylko jeden z nawiasów. W takim razie nie będzie już tej potęgi. Skróci się jeden z nawiasów. No to co mi tu zostaje? U góry, no nie, że nic, <laughs> tylko jedynka, tak? Czyli mam jeden przez x plus dwa razy x przez dwa. No to teraz to już wystarczy przemnożyć, tak? Góra z górą, czyli jest x, a na dole mamy, będzie tak, x plus dwa razy dwa. Pamiętaj o tym, że mianownik trzyma nam wyrażenie w nawiasie, tak? Czyli muszę obie wartości teraz przemnożyć przez dwójkę, czyli mam x dzielone na dwa x plus cztery. No i patrzę na te moje odpowiedzi. Mam taką odpowiedź i jest to odpowiedź C. Mam nadzieję, że to zadanie Cię nie przeraziło. Daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.